Łaska i pokój niech będzie z wami. Dzisiaj chcę z wami poczytać i omówić problem Ananiasza i Safiry. Tyle jest nieporozumienia związane z tym małżeństwem. Wszyscy wiemy, że zginęli, zginęli, bo skłamali i rodzi się pytanie, czyli co? Bóg okazuje się może ukarać aż tak mocno i potępić i zabrać życie, bo tak właśnie się stało i jak teraz, i gdzie tutaj jest łaska. Ja wierzę, że wierzących Bóg oszczędza, wierzących Bóg nie potępia, bo cała kara spadła na Jezusa. Jezus zapłacił całą winę. Jezus poniósł zapłatę za każdy grzech. Więc o co chodzi? Co umyka naszej uwadze? Ja myślę, że coś umyka naszej uwadze w sprawie Ananiasza i Safiry. Zaczyna się 5. rozdział od słów, a pewien mąż imieniem Ananiasz ze swoją żoną Safirą sprzedał posiadłość. I Biblia, Nowy Testament, kiedy chce wskazać, że ktoś jest wierzącym w Jezusa, piszą, a pewien uczeń imieniem Ananiasz, tak by napisali. A tutaj jest, a pewien mąż, po prostu jakiś mąż imieniem Ananiasz postanowił dołączyć do Kościoła. Pamiętacie historię z czarownikiem, który widząc moc Bożą też chciał dołączyć do Kościoła i prosił o sprzedanie mocy i prosił apostołów, sprzedajcie mi tę moc. Więc była fama wokół Kościoła. Ludzie chcieli być w Kościele wtedy, bo widzieli coś, czego wcześniej nigdy nie widzieli. Moc, cuda, uzdrowienia, szczęśliwe życie. I teraz do Kościoła mogły dołączać przeróżni ludzie. I ja upatruję odpowiedź na to pytanie, dlaczego tak ostro z Ananiaszem i Safirą poszły i czy wierzący rzeczywiście też będą tak karani. Że tutaj jest widoczna odpowiedź w pierwszym zdaniu. Pewien mąż imieniem Ananiasz ze swoją żoną Safirą sprzedał posiadłość.
I później za wiedzą żony zachował dla siebie część pieniędzy, a resztę przyniósł i złożył u stóp apostołów. I rzekł Piotr Ananiaszu, czym to omotał szatan serce swoje, że okłamałeś Ducha Świętego i zachowałeś dla siebie część pieniędzy za rolę? Czyż póki ją miałeś, nie była twoja, a gdy została sprzedana, czy nie mogłeś rozporządzać pieniędzmi do woli? Cóż cię skłoniło do tego, żeś tę rzecz dopuścił do serca swego, nie ludziom skłamałeś, lecz Bogu. Ananiasz zaś słysząc te słowa upadł i wyzionął ducha, i wielki strach ogarnął wszystkich, którzy to słyszeli. Moci zaś wstali, owinęli go, wynieśli i pogrzebali. Ananiasz mógł powiedzieć, część pieniędzy przyniosłem w ofierze, proszę bardzo. Ale on powiedział, że przyniosłem wszystko. O co chodzi i o co mogło chodzić? Odpowiedzi możemy poszukać ciut wyżej, 4 rozdział, 32 werset. Od tego momentu zaczniemy szukać odpowiedź. Mówi, a u tych wszystkich wierzących było jedno serce, jedna dusza i nikt z nich nie nazywał swoim tego, co posiadał, ale wszystko mieli wspólne. Apostołowie zaś składali z wielką mocą świadectwo zmartwychwstaniu Pana Jezusa, a wielka łaska spoczywała na nich wszystkich. Nie było też między nimi nikogo, który by cierpiał niedostatek. Ci bowiem, którzy posiadali ziemię albo domy, sprzedając je, przynosili pieniądze uzyskane ze sprzedaży i kładli u stóp apostołów i wydzielano każdemu, ile komu było potrzeba. I tak Józef, nazwany przez apostołów Barnabą, co się wykłada syn pocieszenia, Lewita, rodem z Cypru, sprzedał rolę, którą posiadał, przyniósł pieniądze i złożył u stóp apostołów. A pewien mąż imieniem Ananiasz ze swoją żoną Safirą sprzedał posiadłość. Powinniśmy przeczytać te trzy ostatnie wersety, które przeczytałem razem. O Barnabie, który sprzedał posiadłość i składł i złożył u stóp, i później o Ananiaszu, który zrobił coś podobnego, ale nie do końca podobną rzecz, jak zrobił to Barnaba, bo Barnaba sprzedał całą rolę i wszystkie pieniądze oddał Kościołowi. Ananiasz sprzedał też cały majątek i udawał, że wszystko oddał, czyli chciał, żeby wszyscy myśleli, że on jest podobny jak Barnaba, że zachowuje się w podobny sposób. Tutaj powinniśmy zobaczyć troszkę głębiej, bo kim był Barnaba i kim został Barnaba? Barnaba, który nazwany tutaj synem pocieszenia, to był przyszły nauczyciel apostoła Pawła. To była osoba, która stała się bardzo znaczącą postacią w historii chrześcijaństwa, w historii Kościoła, bo on pomagał apostołowi Pawłowi stać się tym apostołem, którego my znamy.
Więc Ewangelia często i Nowy Testament <clears throat> pewne rzeczy opisuje w skrócie. I tutaj ten skrót może wyglądać i mówić nam o czymś takim, że widząc, że takie poświęcenie, jakieś takie służba Bogu, tutaj w przypadku pieniędzy to jest bardzo ważne, cały majątek oddaje, ktoś w ten sposób pokazuje, tak, ja ufam Bogu, ja chcę służyć Bogu całym sobą, całym sercem, całym majątkiem swoim. I taka osoba raptem zajmuje jakąś wysoką pozycję, zaczyna być kimś ważnym w Kościele. I Ananiasz to mógł widzieć, dostrzegać, że wtedy było takie przebudzenie, że ludzie byli hojni. Oni w oczekiwaniu też na powrót Jezusa byli hojni w swoim dawaniu i to było częścią ich służby. Częścią służby Kościoła było dawanie, więc dzisiaj tak samo dawanie powinno być częścią służby wierzących. Nie możesz jakby dużo robić w Kościele, bo jesteś zajęty wychowaniem dzieci, masz dużo pracy, ale możesz na przykład hojnie łożyć. Tak? Dawaj na Kościół, dawaj na różne służby chrześcijańskie, żeby ci, którzy na przykład mają czas na zrobienie czegoś, mogli to robić, prawda? Więc Ananiasz, obserwując to wszystko, mając pragnienie też zostać kimś ważnym, zrobił to. I tutaj wygląda na to, że Duch Święty, żeby ochronić Kościół przed jakimkolwiek zwiedzeniem, żeby poprzez Ananiasza na przykład, który by później nagle mógłby zostać kimś ważnym w Kościele, bo by zajął jakieś miejsce, bo zacząłby być na przykład nauczycielem jakimś tam, czy diakonem, czy kimś, bo jest taki hojny, bo służy Bogu. I Bóg, broniąc młodego Kościoła, dokonuje rzeczy radykalnej, żeby powstrzymać nieczystego ducha przed tym, żeby zostało wniesione w Kościół zwiedzenie. Zatrzymuje Ananiasza w tak radykalny sposób i w ten sposób też przemawia do Kościoła, że nie powinniśmy się bawić z Bożą świętością. Musimy uważać na Boże plany i Nie kpić z tego, co zaplanował Bóg. I tak jak szósty werset mówi, młoci wstali, owinęli go, wynieśli i pogrzebali. I tutaj słowo moci, tam jest użyte takie greckie słowo, które wskazuje na młodość, na nowość, że coś nowe przychodzi, że młodość wynosi stare. I ciekawostką jest to, że tutaj dwa imiona, Ananiasz i Safira, to są imiona symboliczne, które wskazują na prawo i łaskę. Hanania to jest łaska, Safira to jest symbol kamienia. Żydzi wierzyli, że na safirowych tablicach kamiennych było wypisane prawo i tutaj Ananiasz i Safira, prawo i łaska, gdzie prawo jakby zwodzi łaskę na manowce, robi coś złego, bo drugi wers mówi, za wiedzą żony zachował dla siebie część pieniędzy. Za wiedzą żony, czyli planowali razem, prawo i łaskę zaplanowali skok na Kościół. Postanowili zrobić skok na Kościół. I Bóg powiedział, nie, ja nie pozwolę, żeby ktokolwiek dokonywał skoki na Kościół. Ja powstrzymam, ja ten Kościół będę chronił i nie pozwolę, żeby jakieś takie złe, źli ludzie robili skok na Kościół. Dlatego uważajcie, ja wzywam też wierzących różnych, liderów różnych, mówię, uważajcie, kto wchodzi do Kościoła z nauczaniem, proroctwem i tak dalej. Strzeżcie stada, a Bóg będzie nam też pomagał, a nieraz kiedy Bóg, kiedy apostołowie może nie zauważą czegoś, nauczyciele nie zauważą czegoś, Bóg zwróci na to uwagę i będzie bronił i chronił swojego Kościoła. I otóż prawo i łaska sobie coś zaplanowali i tutaj pokazane, że łaska może być zamordowana przez cielesne kombinowanie. Ananiasz jako symbol łaski umiera pierwszy. Pierwszym umiera łaska, kiedy wchodzi odrobina cielesności, odrobina prawa. To było cielesne, to było kombinowanie cielesne, gdzie w sposób legalistyczny, tak, prawo tak działa. Prawo jest cielesne. Prawo mówi rób, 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 czyli mówi ty musisz własnym wysiłkiem coś robić. Prawda? Rób, rób, rób. Czyli nasza cielesność potrafi zabić łaskę. Tak jak u Galacjan, że przez obrzezanie oni się wyparli Chrystusa, jak mówi list do Galacjan. Okej, nie bójcie się teraz, nie myślcie, o, czy już nie zabiłem łaskę. To jakby symbolicznie mówię, tak, o takim zabijaniu łaski. To jakby wychodzenie bardziej spod łaski, tutaj o to chodzi.
I nawet jeśli Ananiasz i Safira byli początkującymi, którzy szukali wiary, ich postawa była dużo gorsza niż po prostu zwykłe kombinowanie. Oni mieli ukryty, tajemny plan, swój taki demoniczno-cielesny plan, żeby coś osiągnąć w Kościele. I teraz werset 7. A po upływie około 3 godzin nadeszła i żona jego, nie wiedząc, co się stało. 3 godziny. Trzecia godzina dnia umarł Jezus. 3 godziny, taka symboliczny czas. Ja wątpię, żeby ktoś siedział i z zegarkiem, wtedy nie było zegarków, nie wiem, były takie klepsydry, ktoś siedział i mierzył, aha, jedna godzina minęła, piasek się wysypał, przewrócił, druga godzina minęła, trzecia, o, Safira nadchodzi, więc autor, czyli święty Łukasz, który pisał dzieje apostolskie, wybrał taką symbolikę, mówi 3 godziny, wtedy kiedy umarł Jezus, nadchodzi jego żona, czyli ona wciąż mogła, tu jest pokazana, jest możliwość do działania łaski. Ona mogłaby zmienić swoje myślenie i wejść pod łaskę, czyli wyznać Jezusa i nie szukać i nie realizować swoich własnych planów, tylko powiedzieć prawdę, stanąć w łasce, zaufać Jezusowi, pozwolić, żeby Jezus ich prowadził w swój sposób, w swoim tempie. Oto mija 3 godziny i 8. Odezwał się do niej Piotr. Powiedz mi, czy za taką cenę sprzedaliście rolę? Ona zaś rzekła, tak jest, za taką. A Piotr do niej, dlaczego zmówiliście się, by kusić ducha pańskiego? Oto nogi tych, którzy pogrzebali męża twego, są u drzwi i ciebie wyniosą. Mówi o młodych, o tym nowym, o Nowym Testamencie łaski, który wynosi stare kombinowanie i cielesne wysiłki i próby wejść w sposób cielesny w jakąś pozycję w Kościele. Ja kiedyś rozmawiałem z terapeutą, psychoterapeutą, którego spytałem, rozmawialiśmy o tym, że w Kościele zawsze znajdują ludzie, którzy dążą do władzy, chcą posiąść władzę, być kimś. I ta terapeutka, kobieta, w ogóle nie jest z naszego kościoła, jest skądś tam, powiedziała mi, że zawsze w miejscu, gdzie można dojść do jakiejkolwiek władzy, znajdą się różni psychopaci, których nie interesuje wiara, ani nic, oni po prostu, ich narkotykiem jest władza. Oni będą dążyć do władzy i oni będą próbowali wejść w jakąś pozycję, obojętnie jaką, dla ciebie to może być śmieszne, dla nich to będzie całe ich życie, to będzie ich narkotyk, to będzie ich pragnienie. Oni będą zawsze w twoim otoczeniu, będą tacy ludzie, którzy będą chcieli zająć jakąś pozycję i być we władzy kościelnej też, czyli wszędzie, gdzie jest możliwość władzy, w polityce, w bankach, w firmach, będą ludzie, którzy będą po trupach iść, żeby coś zdobyć, coś zająć. Wygląda mi na to, że z kontekstu biblijnego wygląda mi na to, że Ananiasz i Safira byli tego też typu ludźmi. Nie mówię teraz o czy tam psychopaci, nie psychopaci, nie o to chodzi. Chodzi, że jest jakiś typ ludzi, którzy coś chcą osiągnąć, więc ona okłamuje apostoła Piotra i 9 werset mówi, już czytaliśmy, 10 i upadła zaraz u nóg jego i wyzionęła ducha, a gdy młodzieńcy weszli, znaleźli ją martwą, wynieśli, pogrzebali obok jej męża. I wielki strach ogarnął cały zbór i wszystkich, którzy to słyszeli. Co jeszcze widzimy w tej całej historii? Widzimy umocnienie apostolskiej władzy. Strach ogarnął, widząc apostoła, który rozmawiając z ludźmi, nagle widzą, jak ci ludzie giną przy apostole, czyli wiecie co, przychodzi strach i tak naprawdę taki niewerbalny szacunek wobec władzy kościelnej. Na fundamencie apostołów i proroków jest budowany Kościół. Że Bóg daje komuś apostolskie namaszczenie, co jest bardzo trudnym zadaniem, dźwigać jakby ciężar prawdy, nieść prawdę w Kościół, to jest bardzo trudne zadanie. Pilnować się i pilnować, żeby prawda była ogłoszona. I ten strach spada na cały Kościół, żeby w Kościele, żeby ludzie widzieli, Kościół to nie jest zabawa, to nie jest igraszka, to nie jest byle co, to jest ważna rzecz, ważna misja. Dary i powołania są ważne w Kościele. Apostolskie powołanie jest ważne w Kościele i tak jakby różni nauczyciele i tak dalej są ważni po to, żeby nieść prawdę do Kościoła. Ja taki na przykład negatywny przykład powiem, że na przykład jak weszła herezja w w pierwszych wiekach chrześcijaństwa i cała północna Afryka, która była wtedy chrześcijańska jako część rzymskiego imperium, tam weszła herezja, która stała się głównym nauczaniem Kościoła, że cała północna Afryka była pod tą herezją. I ona była pomieszana z gnozą, takim nieprawidłowym rozumieniem Jezusa Chrystusa. I co ciekawe, ktoś powie, no dobra, no mylą się, niech sobie uczą, no trochę nieprawdy. Ale wiecie co, ja wierzę, że dzięki tej herezji ta część chrześcijańskiego świata później przyjęła islam, bo w ich głoszeniu postać Jezusa i nauka Jezusa była tak wypaczona, że kiedy przyszedł islam, to ta część Afryki przyjęła to. I to właśnie w chrześcijańskim świecie rozpowszechniła się herezja islamu, która była plagiatem chrześcijaństwa tak naprawdę. O tym teraz nie chcę uczyć i nie o tym mowa, ale jak ważna jest władza apostolska, żeby herezja nie opętała Kościół i żeby później w to miejsce, gdzie już jest herezja, nie przyszły inne duchy, które by wprowadziły dużo gorsze duchowe rzeczy, coś, co do dzisiaj jest problematycznym dla całego świata. I ja tak się zastanawiam, gdyby wtedy władza apostolska sięgała i nauczanie apostolskie i autorytet apostolski sięgał północnej Afryki, możliwe, coś takiego byłoby możliwe też, że islam nie byłby tak dominującą religią właśnie na tamtych terenach, gdzie też większościowym kościołem był kościół heretycki. Dlatego takie mocne rzeczy wydarzyły się na początku istnienia Kościoła. Teraz już wiesz, zostań z tą wiedzą i próbuj zrozumieć, że Bóg chroni swój Kościół przede wszystkim i nie ma znaczenia, na ile głęboko i daleko byli Ananiasz i Safira, ale oni próbowali zrobić skok na Kościół, mając jakieś swoje dziwne, niedobre, demoniczne plany. Bóg ich powstrzymał, żeby Kościół rozwijał się zgodnie z Bożym planem. Niech Cię Jezus błogosławi, chroni i nie bój się. Nie zginiesz, a będziesz żył, bo jesteś w Jezusie Chrystusie.